Xperia T trzy to wysokiej klasy smartfon za rozsądne pieniądze. Pomimo dużego ekranu smartfon nie przytłacza rozmiarem, głównie dzięki grubości wynoszącej zaledwie siedem milimetrów oraz niewielkiej wadze sto czterdzieści osiem gramów. Smartfon jest bardzo elegancki i doskonale wykonany. T trzy bardzo dobrze sprawdza się w tandemie z opaską SmartBand, dzięki której zarejestrujemy nasze codzienne aktywności. pięć i trzy calowy ekran ma rozdzielczość siedemset dwadzieścia na tysiąc dwieście osiemdziesiąt pikseli. To w pełni wystarcza do komfortowej obsługi urządzenia, przeglądania stron internetowych, oglądania zdjęć, filmów czy grania. Kolorystyka, jasność i kontrast ekranu są bez zarzutu. Wysoką wydajność smartfona zapewnia czterordzeniowy procesor taktowany zegarem jeden i cztery gigaherca. Do dyspozycji mamy jeden gigabajt pamięci RAM oraz osiem gigabajtów miejsca na aplikacje, które możemy rozbudować używając karty microSD. Smartfon Sony obsługuje standard L T E, umożliwiając bardzo szybkie połączenia z internetem. Aparat ma matrycę Exmor R S o rozdzielczości osiem megapikseli i funkcję stabilizacji obrazu, zaś liczne aplikacje pozwalają na kreatywną zabawę filmem i fotografią. Świetnym uzupełnieniem Xperia T trzy jest wodoodporna opaska SmartBand. To ciekawy gadżet, który pozwala nam kontrolować nasz styl życia. Do obsługi opaski używamy dwóch aplikacji. Smart Connect służy do ustawień, a LifeLog dostarcza informacje o naszej aktywności. Do sparowania opaski wykorzystujemy moduł N F C. Urządzenie jest bezobsługowe, po prostu zakładamy je na rękę jak zegarek. SmartBand bardzo przyjemnie się nosi, a dodatkowy pasek pozwala lepiej dostosować go do naszego nadgarstka. Co ciekawe, urządzenie kontroluje nie tylko nasze aktywności fizyczne, ale też na przykład czas poświęcony na granie i surfowanie po sieci, a przez funkcję ustawiania celów może mobilizować nas do bardziej rozsądnego gospodarowania czasem. Opaska nie wymaga smartfona do działania. Przekazuje do niego dane, gdy znajdzie się w pobliżu. Opaska może wibrować, na przykład informując o notyfikacjach na telefonie, oraz posiada jeden wielofunkcyjny przycisk. Możliwości smartfona rozszerzymy instalując aplikację ze sklepu Google Play dzięki usłudze Dodaj do rachunku, a także korzystając z usługi T-Mobile MyBox. Daje nam ona dostęp na atrakcyjnych warunkach do wybranych hitowych serwisów, zawsze z możliwością testowania przez trzydzieści dni za darmo. Na dużym ekranie T trzy z przyjemnością obejrzymy na przykład filmy Ziplex, bez reklam i ograniczeń. Sony Xperia T trzy to smartfon, który powinien trafić w gusta większości użytkowników. Jest solidnie zbudowany i wizualnie przypomina topowe, droższe modele smartfonów Sony. Pracuje szybko i bez zacięć, oferując dość mocy do wszystkich zastosowań.